Jestem ojcem i kocham mojego syna. Jestem ojcem, kocham mojego syna, ale nie mogę go widywać. Nie dlatego, że coś zrobiłem, nie dlatego, że zawiodłem, tylko dlatego, że jego matka postanowiła odejść. Jedno odejście, jedna chwila i wszystko się skończyło. Bez rozmowy, bez zgody, bez prawa do obrony. Wystarczyła jej decyzja. I zniknąłem z życia mojego dziecka. Każde zdjęcie, każdy film to nie tylko obraz, to wspomnienie mojego dziecka. A każde wspomnienie to cios w serce, bo ja tam byłem, przy nim. A teraz mogę tylko patrzeć z daleka i płakać po cichu, bo tęsknię za czymś, co powinno być codziennością, a stało się przeszłością. Nie jestem zagrożeniem, nie jestem potworem, jestem po prostu ojcem. Ojcem, który został wymazany. I pytam was, jak to możliwe, że wystarczy jedno odejście i dziecko traci jednego z rodziców? Jak to możliwe, że matka może po prostu zdecydować, już go nie zobaczysz? Gdzie w tym sprawiedliwość? Dlaczego miłość ojca ciągle znaczy mniej niż miłość matki? Ja nie chcę wojny, nie chcę walki, ja chcę tylko jednego, mojego syna.